Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie. Słowa, którymi dzisiaj się modlę, są takie dziwne, może, ale, ale się nimi modlę. Dlaczego wasz? Oczywiście, w kontekście muszę osadzić szerszym te słowa. Scena niesamowita, gdzie no właśnie, Ewangelia nie z przypadku, bo dzisiaj święto świętego Mateusza, apostoła, i ewangelisty. No i kiedy. Jezus powołał Lewiego i nadał mu imię Mateusz. Tak twierdzą przynajmniej ojcowie Kościoła, że wtedy ta zmiana imienia nastąpiła. I Mateusz wyprawił ucztę i zaprosił swoich przyjaciół, współpracowników, czyli wielu celników. Niektórzy mówią nawet, że był z celników w Galilei. To przyszli na tę ucztę również faryzeusze i uczeni w piśmie i mówią do Apostołu: Dlaczego wasz Nauczyciel jada z grzesznikami. Nie mieli odwagi porozmawiać o tym z Jezusem. Nie mieli odwagi porozmawiać z osobą, której dotyczył problem. Myślę sobie, że wiele razy z nami tak jest, że nie potrafimy porozmawiać z kimś, do kogo mamy jakiś uraz, jakąś sprawę, jakieś wątpliwości, tak? Tylko, no właśnie, rozmawiamy z innymi. Z innymi. O, o kimś, o danej sytuacji. Nie potrafimy, tak jak faryzeusze i uczeni w piśmie nie potrafili porozmawiać z Jezusem, tylko rozmawiali z apostołami. Dlaczego wasz nauczyciel? Tak samo i my nie potrafimy porozmawiać z daną osobą, tylko z innymi rozmawiamy o innych. A no to nie tędy droga. Naprawdę nie tędy droga. Ja sam biję się w piersi, bo nieraz takiemu, po prostu trzeba powiedzieć wprost plotkarstwu, Ulegam. A druga myśl, która mi płynie z tej modlitwy dzisiaj, to, to dlaczego rozmawiamy z innymi, a nie potrafimy porozmawiać z Jezusem o kimś? Kochani, myślę, że o wiele lepszym będzie, jeśli mamy jakąś pokusę do plotkowania o kimś, byśmy poplotkowali o tej osobie z Jezusem. Wtedy to nie będzie ani grzechem, a stanie się modlitwą. I przysporzy owoców nie tylko tej osobie, o której w cudzysłowie poplotkujemy z Jezusem, ale i my na tym skorzystamy. Bo oczywiście łaska najpierw nas dotknie przez samo to, że się zwrócimy do Jezusa, a później dotknie owocami tych, zapi, o których będziemy plotkować. Tak więc dzielę się tym z wami. Mam nadzieję, że, że dacie się zaprosić na taką, a nie inną dzisiaj drogę rozważania tego słowa. Niech nas szczerze więc i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. A jeszcze jedno chcę, słuchajcie, zrobić dzisiaj. Nigdy tego nie robiłem. Chcę was zaprosić na poranek w Radiu Profeto, który prowadzę od ósmej. Jeśli już od piątej jednego słowa słuchacie, od piątej rano, to od ósmej do dwunastej w radiu Profeto dzisiaj prowadzę poranny i przedpołudniowy program od 8 do 12. Bardzo Was zapraszam. Mam nadzieję, że do usłyszenia.